Czołem kochani, szczęść wam Boże. Kim trzeba być, aby przygotować się na przyjście Pana Jezusa? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Były takie czasy, że Hiszpanie władali nawet w Neapolu. Wtedy to też książę hiszpański de Ossund wizytował neapolskie więzienie. Sprawdzał, czy panuje tam porządek. Nawet rozmawiał z więźniami. I co się okazało? Każdy z nich miał do księcia ważne sprawy i powiedzenia. A to został niesprawiedliwie skazany, albo ktoś go po prostu wrobił, a on tego nie chciał zrobić, on w ogóle jest niewinny, albo jeszcze on to w ogóle nawet nie wie, za co jest skazany, bo ktoś się na niego uwziął i tak tu wylądował. Aż w końcu, po tych różnych spotkaniach, na sam koniec natrafił na więźnia, który, gdy został spytany, dlaczego tu się znalazł, odpowiedział, że w życiu popełnił wiele złych rzeczy, no i teraz przyszło mu pokutować. I tak naprawdę ma dużo czasu, by się zastanowić nad koniecznością zmiany swojego życia, ile to krzywdy zrobił innym ludziom. Książę spojrzał na niego, przyjrzał się dokładnie, zawołał strażników i powiedział, że proszę mi w tej chwili wypuścić stąd tego człowieka. Niech on stąd wyjdzie i nigdy tu nie wraca. Bo jeszcze ci wszyscy święci, grzeczni i niewinni ludzie, którzy tutaj są, zostaną przez niego zdeprawowani i nauczą się złych rzeczy. Dzisiaj słuchamy słów z Ewangelii według świętego Jana. Posłuchajcie. Takie jest świadectwo Jana. Gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś? On wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy ty jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Odpowiedział: jam głos wołającego na pustyni: prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz.
A wysłannicy byli spośród faryzeuszów i zadawali mu pytania, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą. Pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandałów. Działo się to w Betanii, po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie. Często chcemy być sławni, znani, niesamowici, być celebrytami na skalę światową, być rozchwytywani, być kimś ważnym. Ale tak naprawdę, powiedzmy sobie szczerze, takie nasze chęci to próby oszukiwania samych siebie. Robimy piękne zdjęcia, by pięknie wyglądać, ale one często nie pokazują prawdy i rzeczywistości. A Jan Chrzciciel uczy nas czegoś innego. Jan Chrzciciel uczy nas, by mówić prawdę o sobie, by stawać w prawdzie o sobie, by znać siebie takim, jakim naprawdę jesteśmy. Nie brylować, nie afiszować się z tym, jacy to oj, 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 jak pięknie i super. Po prostu być prawdziwym sobą. Dlaczego? Bo tylko będąc takim człowiekiem, prawdziwym, rzeczywistym, pełnym często pokory, mamy szansę, by Pan Jezus stał się naszym przyjacielem, by mógł przyjść do nas i być z nami. On prawdziwy Bóg, z prawdziwymi ludźmi. A przecież o to idzie w Adwencie, by tak się stało. Z niecierpliwością wszyscy czekamy na Boże Narodzenie. Ale gdy tak popatrzeć, to zawsze jest jeden święty w kościele, który trzyma małego Pana Jezusa. Jakby spotkał go w szopce i zabrał ze sobą. To święty Antoni. Dlaczego? Bo on bardzo często mówił właśnie kazania o tym, jak Pan Jezus przyjął ludzką naturę i stał się człowiekiem. Chociaż nie zawsze tak było. Antoni miał różne pomysły na siebie. Chciał zostać kanonikiem, misjonarzem w Maroku.
Aż w końcu życie, albo Duch Święty raczej, przywiódł go do Włoch. Tam spotkał się ze świętym Franciszkiem i szybko dostał od niego zalecenie, by głosić Boże Słowo, by głosić kazania. I ludzie tłumnie do niego przychodzili. Jego talent został też doceniony i zauważył to papież Grzegorz IX, który nakazał pisać Antoniemu kazania na każdą niedzielę. Antoni przez całe życie szukał pomysłu na siebie, ale prawdziwie został sobą, gdy zrobił to, co od niego chciał Pan Bóg. Gdy znalazł się tam, gdzie on go posłał i robił to, co przez jego przełożonych zlecił mu on. Wtedy został prawdziwym świętym Antonim. Okej, mam nadzieję, że teraz już wiemy i rozumiemy, że jeśli chcemy, by przyszedł do nas Pan Jezus, przede wszystkim powinniśmy być sobą, bo On chce przyjść do nas, takich prawdziwych i realnych, a nie wymyślonych. Mam nadzieję, że mamy teraz już jedno wielkie KPW. I taka propozycja dla Was. Zróbcie dzisiaj dobry wieczorny rachunek sumienia, by sprawdzić, czy na pewno i cały czas jesteście sobą. Czy nikogo nie udajecie. Czy Pan Jezus ma szansę przyjść dziś do Was. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!